W całym tym zadaniu, posłuchajcie, mamy wszystko wypisane i musimy według tego się stosować. U nas akurat będzie trochę popelina, bo przyznam się szczerze, nie mam dwa i pół i zrobimy to na czwórce, ale wy będziecie musieli się dostosować do tego. Zresztą na egzaminie nie będziecie mieli nic innego. I tutaj mamy cały schemat, który mus-, musimy stworzyć, tej naszej rozdzielni, prawda? Jedyną zamianą, jaką będziemy mieli, to ta listwa moja jest tutaj, wy jej nie widzicie, więc ja sobie to, że tak powiem, cały ten układ z zabezpieczeniem takim, żebyśmy mogli to włączyć i rozłączyć, przeniosłem tu. Tego nie będziecie mieli na egzaminie, będziecie mieli listwy, ale no tutaj musimy sobie jakoś troszeczkę improwizować. Żeby też nie było za łatwo, że macie jeden do jednego. Tutaj musimy włączyć myślenie. Do stworzenia mamy taki układ, prawda? I tutaj musimy zrobić coś takiego, że mamy listwę zasilającą, puszkę, prawda, w której mamy układ sieci T N S, czyli mamy już ten podział zrobiony w złączu. Mamy oddzielny przewód P E, oddzielny przewód neutralny, no i wiadomo, pierwsza, druga, trzecia faza. Czekajcie, bo tych faz nie widać, nawet oznaczeń. Nie sprawdziłem kadru. Mamy pierwszą, drugą, trzecią fazę i przewody ochronny i neutralny już rozdzielony, więc nie musimy się bawić w żadne podziały, złącza i tego typu rzeczy. Tutaj mamy schemat jeszcze tych zabezpieczeń, jak to powinno wyglądać. Mamy tutaj zasilanie pięciożyłowe przewodów dwa i pół milimetra kwadrat. To akurat nam się zgadza. <laughs> To jest jedyna rzecz, która nam się będzie zgadzała, czyli mamy dwa i pół, dwa i pół, dwa i pół, dwa i pół i to też dwa i pół, tak? Czyli przychodzi nam układ sieci T N S. Czyli taki bardzo już fajny, najfajniejszy z tego wszystkiego, bo, no bo inne trzeba kombinować. I teraz tak, idąc po kolei, na tym, y, z tego zasilania musimy sobie wydzielić tak jakby dwa obwody. Jeden obwód różnicówki oświetleniowej, dwudziestopięcioamperowej i drugi obwód różnicówki też dwudziestoamperowej, dwudziestopięcioamperowej, tylko trójfazowej. Ta różnicówka pierwsza będzie nam zasilała gniazda. Tutaj mamy gniazdo jedno, ok. A druga różnicówka będzie nam zasilała obwody oświetleniowe. I teraz przejdźmy sobie wszystko to po kolei. Może zacznijmy właśnie od, od, od tego wszystkiego. Na ścianie montażowej wykonaj fragment instalacji mieszkaniowej zawierający rozdzielnię mieszkaniową oraz gniazdo wtyczkowe z uziemieniem, zgodnie z rysunkiem pierwszym, czyli zgodnie z rysunkiem tym. Zgodnie z rysunkiem drugim schemat ideowy, czyli właśnie to, to jest właśnie schemat ideowy, jakby ktoś pytał, to to jest dokładnie schemat ideowy. To jest taki rysunek techniczny, a to jest schemat ideowy, tak? <clears throat> Połączenie wszystkich aparatów w rozdzielni wykonaj przewodem L G Y dwa i pół milimetra kwadrat, czyli wszystkie połączenia wy będziecie musieli wykonać linką. L G Y to jest linka o przekroju dwa i pół milimetra kwadrat.
Sorry, nie mam naprawdę tego przy sobie po prostu, więc zrobimy to na innym przekroju, ale wy będziecie mieli ten i to musicie się zastosować do tego. Według schematu ideowego mamy tak, zasilanie pięć żył, różnicówka trójfazowa, różnicówka jednofazowa, na obwody oświetleniowe, na obwody gniazdowe. I teraz tak, nasze gniazdo, które jest tu, będzie wpięte do zabezpieczenia B dwadzieścia. Co potrzebujemy do naszego zadania? Wyłącznik różnicowo-prądowy dwupolowy trzydzieści miliamperów. Różnicówka dwadzieścia pięć amper, trzydzieści miliamperów. Zastos-, przystosowana do montażu na szynie. No to już sobie powiedzmy zamontujmy to, nie? Ciach. Co mamy dalej? Wyłącznik różnicowo-prądowy czteropolowy, czyli różnicówka trójfazowa. Takie coś. Jest, mamy. Kolejnym elementem będzie wyłącznik instalacyjny nadprądowy jednopolowy B sześć w ilości sztuk dwóch. Dwie B sześć, zwykłe S-y, tak zwane popularne, mamy. Kolejnym elementem będzie wyłącznik instalacyjny nadprądowy jednopolowy przystosowany do... Potrzebujemy tak, szczypce do tego mamy. Przyrząd do ściągania izolacji jakiś mamy, spoko. Co dalej potrzebujemy? Praska ręczna lub szczypce. Mamy jakąś tam praskę. Nóż monterski. Ołówek stolarski. Powiedzmy, że mamy. Nie przyda nam się do czegoś innego. Wiertarka, wkrętarka, drabina. To nam może się przydać na stanowisku, ale niekoniecznie musimy tego użyć. Będziemy potrzebowali miernika jakiegoś, czyli podstawowy miernik, który ma funkcję pomiaru prądu, napięcia i rezystancji. Taki zwykły multimetr w zupełności wystarczy. Poziomica, przymiar taśmowy, neonowy wskaźnik napięcia. Ja neonówek nie używam, mam takiego fazera, więc sobie będziemy sprawdzać. Tu już możemy sobie nawet sprawdzić. O, widzicie? Mamy napięcie na tym zabezpieczeniu.